Dobry wieczór pan. Z pewnością zgodzi się ze mną każdy, kiedy powiem, że historia przeorała naszą ojczyznę tak, jak rzadko który kraj. Bo to nie ma miesiąca, ba nie ma nawet tygodnia bez jakiejś rocznicy. Weźmy ten obecny. Jutro przypada rocznica napaści hitlerowskiej. Trudno mi będzie wnieść cokolwiek nowego do tego, co już od 50 lat na ten temat inni zdążyli napisać lub powiedzieć. Ale dziś też mamy rocznicę. Kto wie, czy nierównorzędną wobec historii. Bo przecież od podpisania umów w Gdańsku i Szczecinie w dniu 31 sierpnia 1980 roku rozwinął się proces, który ogarnął nie tylko Polskę, ale i cały wschodni blok i doprowadził do zmian politycznych o zasięgu nie tylko europejskim, ale światowym. Jak w przypadku II wojny światowej, tak i tu wszystko zaczęło się od Polski. Nie mogliśmy wówczas przewidzieć ani mającego nastąpić tak zwanego pierwszego okresu Solidarności, okresu niesłychanych od wojny zmian, ani stanu wojennego. Tym bardziej nie mogliśmy przewidzieć rozpadnięcia się komuny i odrodzenia nowej, demokratycznej Rzeczypospolitej. Czuliśmy jednak wówczas, że oto na naszych oczach dokonuje się przełom dziejowy. Pozwólcie Państwo, że dziś podzielę się z Wami fragmentami moich osobistych wspomnień z tamtych gorących, a jakże nadzieją brzemiennych dni. Co działo się na wybrzeżu, wiedzieliśmy przynajmniej w zarysach z wolnej Europy. Donosiła ona, że telewidzowie na zachodzie już przyzwyczaili się do wąsatej twarzy jakiegoś elektryka ze stoczni, którego fotografia obiegła świat. Miał nazywać się Lech Walesa. Dopiero po kilku dniach zaczęto wymawiać Wałęsa. Widocznie nazwisko przeczytano z zachodnich doniesień. Natomiast w środkach krajowych nawoływania do zakończenia strajku powtarzały się do znudzenia. Ale po ogłoszeniu wszystkich postulatów strajkujących stoczniowców już pisano i mówiono znacznie więcej i, trzeba to uczciwie przyznać, z pewnym szacunkiem dla załóg wybrzeża. Dla wszystkich było oczywiste, że partia została przyparta do muru.
Aż tu nagle w sobotę, tuż przed wyjściem z pracy, usłyszeliśmy przez megafony komunikat. Międzyzakładowy Komitet Strajkowy i delegacja rządowa osiągnęły porozumienie, wymagające oczywiście ratyfikacji przez obydwie strony. O ile taka ratyfikacja nastąpi, podpisanie porozumienia spodziewane jest w niedzielę. I natychmiast zaczęły się spekulacje. Kto komu ustąpił? Czy robotnicy dali się znów otumanić? A może to wszystko okaże się jeszcze jedną wielką lipą? Nazajutrz po południu telewizja transmituje na żywo ze Stoczni Gdańskiej. I oto już kamera przejeżdża obiektywem po wielkiej, wypełnionej po brzegi hali. Czy mi się śni? Z jednej strony Lenin, z drugiej krzyż. Kamera ukazuje też jakąś makietę. Coś smukłego z krzyżami i chyba mignął mi się znany symbol kotwicy Polski walczącej. Już do stołu podchodzą elegancko ubrani ci z władz i członkowie komitetu strajkowego, z tym, że ci ostatni w zwykłych ubraniach roboczych. A ten człowiek o nazwisku Wałęsa, który to? Tak, to musi być ten. Tak, kamera wybiera go, przybliża, ale faktycznie ma ten chłop wąsiska na schwał. Marynarka nałożona na roboczą koszulkę, w ręku niesamowitej długości pióro czy też długopis. Wicepremier Jagielski, zwracając się do zebranych, nie używa słowa towarzysze. Wyraźnie słyszę, jak mówi panowie. Wałęsa mówi krótko, niezbyt gramatycznie, bez kwiecistych zwrotów, ot tak, jak robotnik. I tu okazuje się, że władze zgodziły się na wszystkie postulaty. Jest nawet mowa o zniesieniu cenzury. Wszyscy mogą tworzyć wolne, niezależne związki. A ta makieta, którą widziałem, to przyszły pomnik ofiar masakry z grudnia z roku 70. Po podpisaniu wszyscy wstają na odśpiewanie hymnu narodowego. Podobną uroczystość, tym razem ze Szczecina, transmitowano również na żywo w kilka godzin później.
Różnym ludziom utrwalają się różne, często wręcz nieważne szczegóły doniosłych aktów historycznych. Mnie na zawsze zapisała się w pamięci twarz pomocnika kamerzysty telewizyjnego. Na chwilę wypełniła ona ekran. Młody człowiek trzymał wysoko rampę oświetleniową i płakał. Autentycznie płakał ze wzruszenia. I mnie ogarnęła emocja. Siedzącego wygodnie w fotelu przed telewizorem coś mocno ścisnęło za gardło. Poczułem się nagle tak, jakbym osobiście uczestniczył w jakimś prologu do narodzin nowej, wolnej Rzeczypospolitej.